Kasia ulega urokowi Adama i coraz bardziej angażuje się w ten związek. Cieszy ją popularność i ciągła zabawa. Zawsze musi być w centrum zainteresowania. Ewa i Basia pracują po skończeniu medycyny w tym samym szpitalu. Niestety Ewa nie może spać. Wciąż dręczą ją wspomnienia z dzieciństwa. Każda próba rozmowy z Anią na temat przeszłości kończy się tak samo. Matka odpowiada wymijająco i zasłania się bólem, jaki sprawia jej rozdrapywanie starych ran. Tymczasem z okazji obchodów tysiąclecia państwa polskiego Ania zaprasza do szkoły Iwaszkiewicza. To dla niej miłe chwile, bo w domu Michał ma dosyć życia w cieniu Andrzeja Wolskiego i głośno o tym mówi. Nieciekawie jest też u Jaśka. Z Lottą wychowują razem małego Antosia, ale żona ma żal do niego, że nie akceptuje ich niemieckich korzeni.
白線の内側でお待ちください。電車とホームの間に広く空いているところがありますので、足元にご注意ください。